Cześć i czołem, dzień dobry. Oto MG HS. MG HS, czyli topowy SUV od MG, jakiego możecie kupić w naszym kraju. To auto jest bardzo świeże, ponieważ jest to druga generacja HS-a, druga generacja, która debiutowała mniej więcej w połowie bieżącego roku, w połowie 2024 roku. Jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną, to moim zdaniem Chińczycy naprawdę tutaj dali radę i uwaga, teraz pojadę dość grubo. Z profilu to auto przypomina mi Astona Martina DBX. Przesadziłem? No na pewno przesadziłem, ale przyznacie mi, że w tych kształtach coś z Astona jest. Pokażę wam jeszcze ten samochód z przodu, bo tutaj mamy mocno wyeksponowany przedni grill i takie agresywne przednie światła. No ten grill też troszeczkę Astonem pachnie. Nie, no dobra, już <laughs> nie przesadzam. Pokażę Wam auto jeszcze z tyłu, a z tyłu na pierwszym planie są LEDowe światła z taką efektowną listewką LEDową ciągnącą się przez całą szerokość nadwozia. Oj, fajne auto, prawda? Ładnie Chińczycy sobie skomponowali to nadwozie. Jak widzicie, siedzę już za kierownicą MG HS i słuchajcie, jak tak wygląda wnętrze budżetowego chińskiego samochodu, no to ja naprawdę nie mam pytań. Zobaczcie na jakość wykonania. To jest mięciutkie. Mamy nawet taką efektowną nić przeszywającą tę deskę rozdzielczą. To też jest mięciutkie. Nawet boczki drzwi w większości są pokryte miękkim materiałem. Naprawdę to wszystko robi świetne pierwsze wrażenie, ba, świetne drugie i trzecie wrażenie. Jeżdżę tym samochodem piąty czy tam szósty dzień i nadal nie mogę wyjść z podziwu, że Chińczycy w budżetowym samochodzie potrafią zrobić tak przyjemne w obejściu wnętrze. Multimedia, no to też nie jest tajemnicą, że Chińczycy nie od dzisiaj są za pan brat z multimediami, więc nie powinno to nikogo dziwić, że tutaj multimedia są ładne, kolorowe, czytelne, no wyglądają nowocześnie, ale słuchajcie, te multimedia, jeśli chodzi o sam system, no to działają z lekkim opóźnieniem. Tutaj niektóre opcje wczytują się po prostu zbyt długo, natomiast tak jak mówię, czytelność, obsługa jest jak najbardziej ok. Pokażę Wam jeszcze zegary, oczywiście wirtualne i dość skromne, bo zobaczcie, tutaj te zegary, ten ekran od zegarów jest naprawdę duży, a niewiele się na tych zegarach dzieje. Dostępne są dwa motywy graficzne, to jest pierwszy z nich, a to jest, uwaga, drugi z nich. No jak widzicie, różnice są niewielkie. Pokażę Wam jeszcze ciekawostkę a propos tłumaczeń, bo tutaj mamy polskie menu, jeśli chodzi o system multimedialny i tłumaczenia są ok, no z małymi wyjątkami, bo na przykład zobaczcie, klimatyzacja została przetłumaczona jako klimat, a jeśli chodzi o komputer pokładowy, to na przykład wyświetlenie ciśnienia w oponach jest nazwane jako Centrum Zdrowia. No, ktoś troszeczkę tutaj chyba zbyt mocno popłynął. A propos klimatyzacji, to też pokażę Wam jedną rzecz. Zobaczcie, tutaj nie mamy takiego typowego, nie mamy takich typowych wskazań, jeśli chodzi o stopnie Celsjusza, czy nawet stopnie Fahrenheita. Możemy sobie wybrać, czy chcemy, żeby było nam zimno na 5 niebieskich kresek, czy chcemy, żeby było nam ciepło na przykład na 4 czerwone kreski. Może to detal, ale warto o nim wspomnieć. Wspomnę jeszcze o Apple CarPlayu i Android Auto. Te funkcje są dostępne w tym samochodzie, ale działają tylko Po kablu. No i wspomnę jeszcze o tym ustrojstwie, słuchajcie, to jest kamerka taka przyczepiona oczywiście troszeczkę na siłę do słupka A, no ale takie są wymagania Unii Europejskiej i ta kamerka to jest typowe ustrojstwo, słuchajcie, ona monitoruje kierowcę i non-stop coś pika w tym samochodzie, gdy nim jadę, a to, że patrzę nie tam, gdzie trzeba, a to, że nie trzymam rąk na kierownicy, no non-stop coś tutaj brzęczy, że cokolwiek robię źle. Da się to wyłączyć, natomiast trzeba troszeczkę poklikać w menu tutaj, żeby wyłączyć tę opcję. Z drugiej strony, skoro taka opcja jest dostępna, to wypadałoby ją naprawdę troszeczkę lepiej skalibrować, nie tak, żeby irytowała, tylko żeby naprawdę pomagała. Swoją drogą, zobaczcie, ten system w MG, jeśli chodzi o monitorowanie kierowcy, jest chyba niezłym psychologiem, ponieważ potrafi nie tylko wykryć, czy kierowca jest senny, ale także potrafi wykryć, czy kierowca jest rozkojarzony. Chciałbym bardzo poznać algorytm, jak to jest <laughs> rozróżniane. Co do innych tematów, słuchajcie, na przykład praktyczność tego wnętrza, no to tutaj tak, mamy dwa cup holdery, mamy dwa złącza USB starszego typu, typu A, tam jest złącze 12-woltowe, tutaj mamy taką półeczkę, tu nie ma indukcji, to nie jest ładowarka indukcyjna, w wyższej wersji wyposażenia tu jest ładowarka indukcyjna, natomiast tu mamy do czynienia z podstawową odmianą i tutaj indukcji nie ma. Jest obszerny schowek w podłokietniku, jest schowek przed pasażerem, są oczywiście kieszenie w drzwiach, jest tutaj automat w tym samochodzie, są bardzo praktyczne fizyczne przyciski i takie wajchy fizyczne na kierownicy. Jest to wszystko logicznie poukładane. Jest mój ulubiony przycisk, słuchajcie, w samochodach tego typu przycisk asystent do zjazdu ze wzniesienia. Nie wiem, czy ktokolwiek kiedykolwiek użył tego przycisku, no ale dobra, tutaj taką opcję mamy. Tak czy siak, wnętrze MG HS robi bardzo, ale to bardzo pozytywne wrażenie. Jeśli chodzi o jednostki napędowe, to w HS-ie MG nie daje nam żadnego wyboru, ponieważ w ofercie jest tylko jeden silnik. Swoją drogą zobaczcie, tutaj maska jest na siłownikach, a nie na jakimś tanim patyku. Wracając do silnika, w ofercie jest tylko jedna jednostka napędowa, która ma 1,5 litra pojemności, turbo doładowanie, 4 cylindry i zasilana jest benzyną bezołowiową. Jeśli chodzi o parametry, to ten silnik generuje 170 koni mechanicznych mocy, 275 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Napęd jest tutaj przedni, a w standardzie występuje sześciobiegowy manual. Za dopłatą możecie sobie dobrać siedmiobiegową przekładnię automatyczną DCT. Jeśli chodzi o osiągi, to w wersji z manualem MG HS setkę osiąga w 9,4 sekundy, a w wersji z automatem w 9,6 sekundy. Jak jeździ się MG HS? Być może Was zaskoczę, albo być może Was nie zaskoczę. Natomiast jest to bardzo neutralny, wygodny i taki troszeczkę nudny samochód, jeśli chodzi o prowadzenie, ale umówmy się szczerze, to jest po prostu rodzinny crossover, rodzinny SUV, który nie musi dawać ponadprzeciętnych Wrażeń z jazdy. Jestem pewien, że gdybym tutaj na kierownicy miał inny znaczek niż MG, miałbym znaczek na przykład Peugeota, Opla czy innego Forda i wsadził za tę kierownicę jakąś postronną osobę, to podczas jazdy ta osoba nie poczułaby różnicy, nie domyśliłaby się, że jeździ chińskim budżetowym samochodem i moim zdaniem jest to naprawdę duży komplement dla MG. To auto jeździ komfortowo, jeździ wygodnie, ma naprawdę dobrze wyciszone wnętrze i jedyne, do czego mogę się przyczepić, to średni apetyt na paliwo, ponieważ wyniki w cyklu mieszanym nieco poniżej 9 litrów na 100 km, no nie napawają optymizmem, tym bardziej, że w tej dziedzinie konkurencja jest po prostu lepsza. Wsiądę teraz na tylną kanapę, żeby sprawdzić, jak tutaj jest z komfortem, z ilością wolnej przestrzeni. No, moi drodzy, słuchajcie, klasa. Fotel kierowcy tradycyjnie ustawiony pod gościa o wzroście 180 cm, a ja na nogi, na kolana. Zobaczcie, mam ogrom miejsca, ogrom wolnej przestrzeni, stopy bez problemu, także mogę pod ten fotel włożyć. Liga. Jeśli chodzi o udogodnienia na tej tylnej kanapie, no to widzę, że mamy tutaj kratkę nawiewu, mamy dwa złącza USB, ale starszego typu, typu A. No i mamy taki całkiem wygodny podłokietnik z dwoma cup holderami. Dobrze jest. Zajrzyjmy teraz do bagażnika. Klapa w wersji podstawowej, jeśli chodzi o wyposażenie, otwiera się w pełni manualnie. W wyższej wersji wyposażenia mamy tutaj elektrycznie otwieraną klapę. 507 litrów pojemności ma ten bagażnik. Jak widzicie, bardzo, ale to bardzo foremne kształty. Nie mamy tutaj natomiast takiej typowej podwójnej podłogi. Co prawda da się podnieść o tę matę, ale tutaj zobaczcie, za dużo pod spodem już nie upchniecie, aczkolwiek te trzy przegródki są bardzo praktyczne. Mamy tutaj taką siateczkę, mamy tutaj z drugiej strony także taką siateczkę, tu jakiś mniejszy przedmiot na pewno nam się zmieści i nie będzie latał po tym całym bagażniku. Natomiast nie mamy ani jednego haczyka na burtach, ani tutaj, ani tutaj. Jest tylko lampka, która oświetla nam bagażnik. Jest także oparcie tylnej kanapy dzielone w stosunku 60 do 40 i gdy te oparcie tylnej kanapy złożymy, no to otrzymamy idealnie płaską podłogę. Ceny MG HS startują z poziomu 110 tysięcy złotych za podstawową wersję z manualną przekładnią, a wersja wypasiona z automatem kosztuje raptem 130 tysięcy złotych. Wiecie, co najbardziej zaskoczyło mnie w przypadku tego samochodu? Jeszcze przed odebraniem HS-a do testu zastanawiałem się, jak wiele niedociągnięć tego modelu będę musiał przykryć niską ceną. Nie spodziewałem się, że to auto będzie idealne, nie spodziewałem się, że będzie nawet bardzo dobre, sądziłem raczej, że będzie poprawne, a wszystkie choroby będę zrzucał po prostu na niską cenę. I wiecie co? To auto mnie totalnie zaskoczyło, ponieważ to auto jest bardzo dobre, w wielu kwestiach jest bardzo przemyślane, jest bardzo dopracowane i co tu dużo mówić, nadal jest tanie. Tanio i dobrze nie da się, Chińczycy jednak pokazują, że się da.